W tej ciszy tego poranka, który dopiero budzi się do życia, w tej świętej chwili między ciemnością a światłem, stajemy przed Tobą, Maryjo. Świat jeszcze śpi, a nasze serca już czuwają, przynosząc Ci ciężar, który zdaje się być zbyt wielki na ten nowy dzień. Przychodzimy do Ciebie, Gwiazdo Poranna, Ty, która jako pierwsza odbijasz blask nadchodzącego słońca, Jezusa Chrystusa. Jesteś zwiastunką nadziei w godzinie, gdy nadzieja wydaje się być odległym wspomnieniem. W tej porannej ciszy jest coś wyjątkowego. To cisza, która obnaża. Nie ma zgiełku świata, który mógłby zagłuszyć bicie naszego serca, ani obowiązków, które mogłyby odwrócić naszą uwagę od tego, co w nas głęboko ukryte. W tej ciszy, Matko, nasze węzły stają się bardziej wyczuwalne. Czujemy ich uścisk, ich skomplikowane sploty, które przez lata narastały w naszych duszach. Dziś przychodzimy do Ciebie w sposób szczególny. Przychodzimy jako ci, których serca nie mają już siły wierzyć. To nie jest dramatyczne wyznanie buntu,
ale cichy, bolesny szept duszy, która próbowała tak wiele razy, która walczyła tak długo i która teraz czuje jedynie głębokie, przenikliwe zmęczenie. Zmęczenie wiarą, zmęczenie nadzieją, zmęczenie ciągłym powstawaniem i upadaniem. To stan, w którym modlitwa staje się ciężarem, a niebo wydaje się być z mosiądzu. Ty, Maryjo, znasz ten stan. Choć Twoja wiara była doskonała, stałaś pod krzyżem. Patrzyłaś na ciemność, która zdawała się zwyciężać. Rozumiesz, co to znaczy trwać, gdy wszystko wokół krzyczy koniec. Dlatego właśnie o tym poranku, w tej chwili prawdy, ośmielamy się stanąć przed Tobą z naszą pustką. Nie przynosimy Ci wielkich aktów wiary, nie przynosimy płomiennych deklaracji. Przynosimy Ci naszą bezsilność. Świt powoli rozprasza mrok. Pierwsze promienie światła dotykają ziemi, ale być może jeszcze nie dotarły do naszych serc. Czujemy się jak ziemia spragniona, jak pole, które czeka na deszcz, ale otrzymuje tylko palące słońce zwątpienia. Gwiazdo poranna, Ty jesteś obietnicą,
że światło nadejdzie, że nawet jeśli go jeszcze nie widzimy, ono już jest w drodze. Jesteś znakiem, że Bóg nie zapomniał o swoim świecie, że nie zapomniał o nas.
Prowadź nas w tej modlitwie. Weź nasze rozproszone myśli, nasze zbolałe emocje, naszą duchową apatię. Weź to wszystko w swoje dłonie, tak jak wzięłaś w dłonie małego Jezusa. Otul nas swoim płaszczem ciszy. Niech ta cisza poranka nie będzie ciszą pustki, ale ciszą pełną Twojej obecności. Ciszą, w której można usłyszeć najcichszy szept Boga. Zapraszamy Cię, Matko, do przestrzeni naszego serca, które nie ma już siły. Nie prosimy, abyś je natychmiast napełniła siłą. Prosimy, abyś po prostu w nim była. Abyś usiadła obok nas w naszej ciemności, tak jak siedziałaś obok umierającego Syna. Twoja obecność jest światłem. Twoja obecność jest prowadzeniem. W tej chwili nie potrzebujemy niczego więcej, jak tylko Twojej cichej, matczynej obecności, która mówi więcej niż 1000 słów. Jestem, rozumiem, czuwam z Tobą. Niech ten poranek,
rozpoczęty w Twoim towarzystwie, stanie się początkiem powolnego wschodu słońca w naszej duszy. Twoja rola, Maryjo, jest tak dyskretna, a jednocześnie tak fundamentalna. Jesteś przewodniczką i strażniczką naszej wiary. Nie zastępujesz Boga, ale robisz wszystko, by nas do Niego prowadzić. Jesteś jak księżyc, który świeci w nocy, odbijając światło słońca. Kiedy my pogrążeni jesteśmy w naszej osobistej nocy, kiedy nasze serce traci siłę, by wierzyć we wschód słońca, Ty jesteś dla nas tym odbitym światłem. Przypominasz nam, że słońce istnieje, nawet jeśli go nie widzimy. W całej historii zbawienia Twoja rola była kluczowa. Rozważamy Twoją wiarę. Wiarę, która nie była wolna od pytań, ale była wolna od buntu. Twoja pokora nie była biernością, ale radykalnym otwarciem na Boży plan. Największym węzłem, jaki kiedykolwiek splątał ludzkość, był węzeł nieposłuszeństwa Ewy. To był węzeł pychy, chęci bycia jak Bóg, decydowania o dobru i złu. Ten węzeł przyniósł ciemność na świat.
I wtedy Bóg spojrzał na ciebie, cichą dziewczynę z Nazaretu. Zobaczył w tobie przestrzeń, w której mogło zakiełkować nowe życie. Zobaczył serce gotowe do przyjęcia Jego planu. I wtedy padło to jedno słowo, które zmieniło bieg historii. Twoje tak, twoje fiat. To tak było aktem czystej wiary. To nie było tak powiedziane w blasku chwały, ale w prostocie domu, w obliczu niepewnej przyszłości, w obliczu możliwego odrzucenia i niezrozumienia. Twoje tak było całkowitym przeciwieństwem nie Ewy.
Tam, gdzie Ewa zawiązała węzeł, Ty zaczęłaś go rozwiązywać. Twoje posłuszeństwo, Twoja ufność, Twoja gotowość do służby stały się nicią, którą Bóg użył, aby rozpocząć dzieło odkupienia. Dlatego Kościół nazywa Cię rozwiązującą węzły. Bo Ty przez swoje tak pozwoliłaś Bogu wejść w ludzką historię w nowy, radykalny sposób. Pozwoliłaś, aby światło zagościło pośród ciemności. My dzisiaj, o tym poranku, patrzymy na nasze życie, które jest pełne naszych własnych nie.
Nie, powiedziane Bogu przez strach. Nie, powiedziane bliźniemu przez egoizm. Nie, powiedziane samemu sobie przez brak przebaczenia. Te wszystkie nie tworzą węzły, które nas krępują. Czujemy się uwikłani, bezsilni. I właśnie wtedy, gdy serce nie ma siły wierzyć, że te węzły można rozwiązać, przychodzisz Ty. Przynosisz nam kontrast. Kontrast między wschodem słońca a ciemnością. Ciemność to nasze skomplikowanie, nasze analizy, nasze próby samodzielnego rozwiązania problemów, które tylko bardziej je zacieśniają. Ciemność to logika świata, która mówi: jesteś sam, nie dasz rady, to niemożliwe. A Ty przynosisz światło poranka, światło Twojego tak. To światło jest proste. Mówi: zaufaj, Bóg jest większy, dla Niego nie ma nic niemożliwego. Twoja wiara, Maryjo, nie była wiarą w to, że rozumiesz wszystko, ale wiarą w tego, który Cię powołał. Dzisiaj prosimy Cię, naucz nas mówić tak w naszej ciemności. Kiedy serce mówi, nie mam siły, naucz nas szeptać, Maryjo, pomóż mi powiedzieć tak tej chwili, tak tej trudności, tak woli Bożej, której nie rozumiem. Jesteś strażniczką naszej wiary, bo strzeżesz w nas tej iskry Bożej obecności, nawet gdy my sami chcemy ją zdusić. Jesteś przewodniczką, bo idziesz przed nami, pokazując, że droga przez ciemność jest możliwa, jeśli trzymamy się światła Bożego Słowa, tak jak Ty trzymałaś się go przez całe życie. Twoje fiat niech będzie naszą siłą, gdy nasza własna siła zawodzi. Matko, która rozwiązujesz węzły, oto staję przed Tobą taki, jaki jestem. Z sercem, które ledwo bije wiarą, z dłońmi opuszczonymi w geście rezygnacji. Ale staję, bo usłyszałem Twoje wezwanie, bo wiem, że Ty słuchasz, nawet gdy ja nie mam siły mówić. Prowadź mnie w tej modlitwie, chcę oddać Ci to, co mnie przerasta.
W Twoje ręce, Maryjo, składam cały mój brak siły. Składam to zmęczenie, które przenika moje kości i moją duszę. To uczucie, że dotarłem do ściany, że wyczerpałem wszystkie swoje możliwości, wszystkie argumenty.
Całą swoją nadzieję. W Twoje ręce składam ten ciężki kamień apatii. Nie proszę, abyś go zabrała, ale abyś usiadła obok mnie i pomogła mi go trzymać. W Twoje niepokalane serce, Matko, składam ten konkretny węzeł, który jest źródłem mojego zwątpienia. Ty wiesz, co to jest. To ten węzeł, który wydaje się być z żelaza, którego końców nie mogę nawet znaleźć. W Twoje ręce składam węzeł mojego lęku. Lęku o przyszłość, lęku o moich bliskich, lęku przed chorobą, przed stratą, przed samotnością. Ten lęk, który paraliżuje moje stopy, który zamyka mi usta, gdy powinnon mówić o nadziei. Ten lęk, który sprawia, że każda decyzja wydaje się niemożliwa. Maryjo, rozwiązująca węzły, dotknij tego lęku swoją odwagą, rozwiąż go. W Twoje ręce składam węzeł mojej przeszłości, węzeł moich grzechów, moich błędów, moich złych wyborów. Te rzeczy, których nie mogę sobie przebaczyć, które wracają do mnie w bezsenne noce. Węzeł wstydu i poczucia winy. Proszę, obmyj te supły krwią Twojego Syna.
Przynieś mi uwolnienie, które płynie z prawdziwego przebaczenia. W Twoje ręce składam węzeł moich relacji, te bolesne sploty z ludźmi, których kocham. Węzeł nieporozumień z moim mężem, z moją żoną, te słowa niewypowiedziane, te żale chowane latami, ten twardy węzeł urazy. Węzeł troski o moje dzieci, o ich wybory, o ich wiarę, o ich bezpieczeństwo. Boję się o nie, Matko, a mój strach zaciska się jak pętla. Węzeł relacji z moimi rodzicami, z rodzeństwem, z przyjaciółmi. Tam, gdzie wkradła się obojętność, gdzie brakuje przebaczenia. Dotknij tych relacji swoją delikatnością. Rozwiąż węzły pychy i egoizmu, które nie pozwalają nam się pojednać. W Twoje ręce składam węzeł mojego zdrowia, tego fizycznego i tego psychicznego. Węzeł przewlekłej choroby, bólu, który nie ustaje. Węzeł depresji, lęku, który odbiera radość życia. Ten ciężar, który sprawia, że serce nie ma siły wierzyć w uzdrowienie. Proszę, bądź moją pielęgniarką, moją uzdrowicielką.
W Twoje ręce składam węzeł mojej pracy i moich finansów. Troskę o jutro, o to, czy podołam obowiązkom, czy będę w stanie utrzymać rodzinę.
Węzeł braku pracy, poczucia bycia niepotrzebnym. Węzeł niesprawiedliwości, której doświadczam. Ty, która żyłaś w prostocie i ubóstwie w Nazarecie, zrozumiesz tę troskę. W Twoje ręce składam, Matko, węzeł mojej wiary. Ten najboleśniejszy. To zwątpienie, które mówi mi, że moja modlitwa jest pusta, że Bóg mnie nie słyszy. Ten chłód serca, tę niemożność odczuwania Bożej miłości. Składam Ci moje serce, które nie ma siły wierzyć. Proszę, weź je w swoje dłonie i ogrzej je ogniem Twojego niepokalanego serca. Rozpal na nowo płomień, który gaśnie. W Twoje ręce składam węzły całego świata. Węzeł wojny, która niszczy życie niewinnych. Węzeł nienawiści i podziałów w społeczeństwie, w kościele. Węzeł niesprawiedliwości i ubóstwa. Proszę Cię, Matko, wstawiaj się za nami, bądź królową pokoju. Maryjo, rozwiązująca węzły, Ty wiesz wszystko, znasz każdy splot,
każdy supeł. Patrzę na Twoje dłonie, które z taką cierpliwością i miłością rozplątują wstęgę naszego życia. Dziś oddaję Ci moje splątane życie. Nie rozumiem, jak to zrobisz. Nie wiem, ile to zajmie, ale rezygnuję z prób robienia tego samemu. Ufam Tobie. Wierzę, że tam, gdzie moje siły się kończą, Twoja matczyna miłość dopiero zaczyna działać. Weź mnie za rękę, Matko, prowadź mnie. Dziękuję Ci, Matko, za Twoją obecność w tej porannej modlitwie. Dziękuję, że wysłuchałaś mojego serca, które nie miało siły nawet głośno wołać. Teraz, gdy oddałem Ci moje węzły, czuję w sercu nowy rodzaj pokoju. To nie jest pokój, który wynika z rozwiązania wszystkich problemów, ale pokój, który płynie z zaufania. Pokój, który rodzi się ze świadomości, że nie jestem sam, że Ty jesteś ze mną, a moje problemy są teraz w Twoich rękach. Zobowiązuję się dziś, Maryjo, nieść ten pokój w sobie. Kiedy w ciągu dnia powrócą lęki, kiedy poczuję, że węzły znów się zacieśniają, nie będę z nimi walczył. Wezwę Twojego imienia. Przypomnę sobie ten poranek i akt oddania. Zobowiązuję się ufać, że Ty działasz, nawet jeśli tego nie widzę. Proszę, otocz mnie swoim płaszczem. Bądź moją ochroną przed atakami zniechęcenia. Bądź moją gwiazdą poranną przez cały ten dzień, przypominając mi, że światło Chrystusa zwyciężyło ciemność.
Chcę zatrzymać w sercu tę ciszę i tę nadzieję, którą mi przyniosłaś. Na zakończenie tej modlitwy pragnę całkowicie powierzyć Ci siebie i ten dzień, który jest przede mną. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.